Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Radio Wnet. P L.
Witam Państwa, Janusz Korwin-Mikke. Jestem w cotygodniowym felietonie. Możecie Państwo do mnie dzwonić na telefon, który za moment podam. A możecie również, to jest nowość, wchodzić na stronę j k m kropka nowy ekran kropka p l i tam to jest mój blog na nowym ekranie. I tam wstawiać komentarz pod ostatnim, pod ostatnim wpisem, który tam brzmi, a ja jutro jestem w Radio Wnet. I tam mogą Państwo zadawać pytania. Mam nadzieję, że będę je tutaj widział i będę odpowiadał. A dzwonić do mnie można na telefon pięćset dziewięć trzysta trzydzieści trzysta siedemdziesiąt cztery. Powtarzam, pięćset dziewięć trzysta trzydzieści trzysta siedemdziesiąt cztery. Dziękuję bardzo. E, Już przechodzimy do zapowiedzi własnych. E, Proszę Państwa, zacznę od pewnej wiadomości, którą dostałem, dostałem w nocy, ale jeszcze przedtem, przedtem kilka słów. Otóż tłumaczę od dwudziestu chyba już lat, a przynajmniej coś koło tego, że ustrój Unii Europejskiej, która jeszcze, jeszcze jej nie było dwadzieścia lat temu, była tylko Wspólnota Europejska, prawda, ale tworzącej się Unii Europejskiej będzie coraz bardziej przypominał ustrój sowiecki albo ustrój trzeciej Rzeszy. No, niewiele się od siebie te ustroje różniły. Zresztą z dwojga złego wolę, wolę hitlerowski od, od, od komunistycznego. I, <clears throat> i te, jeżeli w tej chwili mamy w Niemczech narodowy socjalizm, to proszę pamiętać, że Stalin zaczął mówić, już jak się trochę umocnił, czyli po trzydziestym piątym roku, jak się już umocnił, wyniszczył bolszewików, to zaczął mówić o narodzie sowieckim, bo bolszewicy mówili o wspólnocie narodów, prawda, internacjonalizmie, a on mówił, że nie ma tam między narodami, jest jeden naród sowiecki. I zacząłem tłumaczyć, że jeżeli y, uda się utworzyć Unię Europejską jako jedno państwo, no to federaści za chwilę zaczną mówić o, zaczną mówić o narodzie europejskim. No i rzeczywiście już, już zaczęli mówić, już zaczęli mówić i proszę Państwa, yy, co wtedy nastąpi? No wtedy, jak mówiłem, nastąpi coś takiego, że eurosocjalizm przejdzie w narodowy socjalizm, no bo to chyba jest zrozumiałe, prawda, że jak jest naród europejski, no to eurosocjalizm staje się zwykłym narodowym socjalizmem. No i długo żeśmy nie, nie, nie czekali, bo na czym polegał narodowy socjalizm w dziedzinie gospodarczej, o, o tym w tej chwili będę mówił. Otóż było takie hasło swój do swego po swoje, prawda, że nie kupuj u Żyda, tylko tego, że musimy cłami chronić naszą gospodarkę przed obcymi towarami. No taki właśnie narodowy socjalizm, który panował tam już za Gomułki, później też. Zresztą on ma takie odbicie u ludzi. Ludzie naprawdę głęboko w to wierzą, że jak się będzie kupowało u swojego, prawda, to się gospodarka polska będzie miała lepiej. To oczywiście jest nieprawdą, o czym będziemy mówili za chwilę.
No i wszyscy walczyli, telefon jest, tak? Wszyscy walczyli z, z tym jak mogli, ale oto okazało się, że jego ekscelencja Mikołaj Sarkozy, prezydent Francji, yy, właśnie zażądał wczoraj w kampanii wyborczej, żeby zrobić kampanię Kupuj Europejskie, prawda? Więc halo, witam pana, tak, słucham.
Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, Mariusz Kamiński z Kraśnika dzwonię.
Bardzo miło.
Bo, yy, lubię pana słuchać w internecie, bo taki mam tylko dostęp, chyba że znajdę, akurat trafię w telewizji, jak wcześniej przeczytam.
To się rzadko zdarza, żebym był w telewizji, ale niech pan nie mówi, że pan lubi, bo tu, bo tu wszyscy, którzy to, to weszli, to to pewno lubią. Także <laughs> konkrety, jeśli można.
No, chciałem opowiedzieć taką historię. Otóż yy, chodzę do neurologa sobie tam yy, parę lat, no i potrzebowałem skierowania. Okazało się, że potrzebne jest skierowanie takie ponowne do niego, no niby takie biurokratyczne.
Tak, oczywiście.
No i poszedłem do lekarza ogólnego, miła pani doktor. Oczywiście od razu zaproponowała mi dodatkowe badanie, no bo jako tak przyszedłem tylko po skierowanie, to od razu pan mi się przypomniał, no.
No, no, no ona, ona chce zarobić, prawda?
Mhm.
Ona chce zarobić, to niestety jest interes zawodowy i dlatego nie wolno pozwolić, tak jak mówiłem przed tygodniem, żeby rządzili ludzie pracy, prawda? Tylko konsument jest ważny, czy pan jest ważny, a nie lekarz. Lekarz nie jest po to, żeby on miał pracę, prawda? Tylko po to, żeby pan był dobrze leczony. To jest, to jest podstawa. Musimy zrozumieć, że nie ma, nieważny jest człowiek pracy, ważny jest konsument. O, prawda?
Mhm. No, zgadzam się z panem w tym.
No.
No i no, pozwoliłem jej na badanie, więc mi zrobiła to badanie. No i efektem jest tego, że ja mam to ponowne skierowanie, ale dzisiaj wizyta u neurologa niestety musiałem sobie darować, bo się zaraziłem w przychodni. Chory jestem niestety, więc, więc to...
No tak, no mam nadzieję, że pan, że pan wyzdrowieje, ale to właśnie jest przykład. No, człowiek powinien w normalnym kraju, człowiek idzie bez żadnego skierowania do neurologa, człowiek w normalnym kraju idzie do apteki i bez żadnej recepty kupuje lekarstwo, jeżeli wie oczywiście, co, co chce kupić, no bo jak nie wie, to musi pójść do lekarza, prawda, i dostać receptę.
Mhm.
Eee, no, także, także, to jest, także to jest zrozumiałe. No. Dziękuję bardzo za, za, za telefon.
Dziękuję.
Kłaniam się. O, widzę, widzę, że, że, że tutaj pada już pierwsze pytanie. Co ja sądzę o Gabrielu Janowskim i jego partii Przymierze dla Polski? Gabriel Janowski, który zresztą jest moim kumem, e, no jak żeśmy razem siedzieli i byliśmy internowani, to był wolnorynkowcem jak najbardziej. No ale coś mu po wyjściu z interny, coś mu, że tak powiem, padło i zaczął, zaczął być protekcjonalistą, zwłaszcza jeśli chodzi o cukier. Pewno ma z tego jakiś interes. No i teraz ta partia jest taka troszeczkę, muszę powiedzieć, taki związek zawodowy producentów cukru się z tego zrobił. Nie sądzę, żeby Przymierze dla Polski miało wielki, wielki ten, ale to jest zacny człowiek i można z nim rozmawiać. To, że mu tam podłożyli, prawda, jakieś narkotyki czy coś tam wtedy w Sejmie, to trudno. Już jest telefon, przepraszam bardzo, dziękuję. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moje nazwisko Mucha. Wie pan, ja jestem pana bardzo takim zagorzałym fanem, już od paru lat pana wspieram, staram się aktywnie pomagać.
Kłaniam się.
Ja mam takie pytanie, jaki jest pana stosunek do autonomii Śląska?
Proszę pana, do autonomii Śląska mam stosunek bardzo prosty. Dlaczego tylko do Śląska? Dlaczego inne ziemie nie mają mieć autonomii? Wszystkie powinny mieć autonomię i to nawet <coughs> w stopniu większym niż sobie wyobraża pan Gorzelik. Natomiast jeżeli pan Gorzelik sobie wyobraża, że autonomia będzie oznaczała, że prawo śląskie będzie miało pierwszeństwo nad ogólnopolskim, to oczywiście nie, bo to, bo to by oznaczało niepodległość Śląska, prawda, i rozbicie jedności państwa.
Mhm.
Także autonomia ogromna w dziedzinie obyczajowej, gospodarczej, jakiej tam tylko chce, poza jedną, poza polityczną. W dziedzinie, w dziedzinie polityki mowy nie ma o czymś takim, mowy nie ma, żeby, żeby prawo, prawo ustanawiane na, na Śląsku miało pierwszeństwo przed ogólnopolskim.
Aha.
Prawo polskie nie będzie ingerowało w prawo śląskie. Będą duże ramy, dużo, dużo, tak jak w U S A są Stany, gdzie mają, prawda, osobne przepisy.
Mhm.
Przepisy mogą mieć osobne przepisy, ale nie mogą być sprzeczne z prawem ogólnopolskim. Także to, żeby sobie pan Gorzelik nie wyobrażał, że... Znaczy to jest ważne, które państwo ma, ma, ma pierwszeństwo. Jeżeli pierwszeństwo ma prawo unijne przed prawem polskim, to znaczy, że Polska już nie jest suwerenna, że suwerenem jest Unia Europejska, prawda? Jeżeli pierwszeństwo ma prawo polskie, to Polska jest krajem, krajem niepodległym, nie? To jest, to jest bardzo, to jest bardzo istotne, kto, które prawo ma pierwszeństwo i żebyśmy nie, nie mieli żadnych wątpliwości, prawda? Prawo polskie będzie miało pierwszeństwo przed śląskim.
Mhm. I rozumiem, że jeżeli autonomia dla Śląska, to taka sama autonomia dla każdego regionu w Polsce.
Oczywiście, no nie musi akurat taka sama, bo wie pan, różne regiony mogą mieć różne ten, państwo nie musi być jednolite, nie? Ale o, o, oczywiście nie ma żadnego powodu, żeby inne regiony nie miały też, też autonomii daleko posuniętej.
Mhm. Dziękuję za odpowiedź. Do widzenia.
Proszę uprzejmie. Do widzenia. No także, proszę państwa, wracając do, wracając do pana Sarkoziego, czy Sarkoziego, następne pytanie jest. Oj, chyba, chyba, chyba to sen, tutaj tak nie, nie pogadamy, tylko będę pytał. Jak, jak mam tam wytłumaczę, że Niemcy jako kierownik polityczny ma wielkie chęci na realizowanie planu Mitteleuropa, a jednocześnie umiera? Yy, nie, nie ma w tym sprzeczności. Yy, proszę pamiętać, że kierownictwo niemieckie nie jest, nie jest jednolite. Yy, Niemcy chcą wykorzystać, wykorzystać Unię Europejską jako środek do realizacji planów niemieckich, ale z drugiej strony przecież w Niemczech są ludzie, Francuzi, Anglicy, którzy nienawidzą Niemców, boją się dominacji Niemców i tam starają się ich hamować. Hamować. Niemcy rzeczywiście umierają jako naród, natomiast państwo niemieckie trzyma się jeszcze wcale, wcale dobrze.
Odróżnijmy te dwie rzeczy, prawda? Bo naród to jest jedna rzecz, a państwo to jest druga rzecz, nie? I, i jeśli chodzi o naród, to przecież to, to my robimy dzieci Niemkom, a nie, a nie odwrotnie na ogół. To Polacy ekspandują na zachód. To nasza kultura jest wyższa niż niemiecka, co najlepszy dowód widać w tym, że to niemieccy policjanci zaczęli brać łapówki, a nie polscy przestali, więc nasza kultura wyraźnie dominuje. E, Tutaj i my ekspandujemy tutaj na zachód. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o państwo, no to nie ukrywajmy, że państwo niemieckie przynajmniej do niedawna było, było silniejsze i sprawniejsze od naszego, ma y, silniejsze wojsko, lepszą policję, bo to jest państwo, prawda? I, y, i prawo chyba jednak niemieckie jest, jest mimo wszystko lepsze od polskiego. No, także państwa niemieckiego musimy się obawiać cały czas. Ta, ta groźba niemiecka nad nami, nad nami wisi. Ale nie tylko Niemcy mają, mają plan Mitteleuropa. Przypominam, że Polska też ma plan Mitteleuropa. Zrobienia, prawda, Intermare, i, Intermarum, zrobienia wokół Polski zgromadzenie państw od, od Estonii po, po Austrię, prawda, i, i, i aż po Pomorze Czarne. Takie plany istnieją, prawda? Mamy takie plany. Że Polska była hegemonem po to, żeby utworzyć takie imperium austro-węgierskie. No Austria jest za słaba, żeby utworzyć takie, takie imperium austro-węgierskie. Żeby było przeciwwagą, żeby było czymś między, między Niemcami a Rosją, prawda? Sama Polska jest za mała między Niemcami a Rosją, żeby te państwa utrzymać z daleka od siebie. Więc utworzenie takiego bloku, bloku, jak, jak zwał, tak zwał, prawda? Imperium Jagiellońskie, Austro-Węgierskie, Intermaren, to się różne nazwy tutaj są. No, no takie plany nam chodzą po głowie. Chodzą? Chodzą. To Niemcy też mają prawo chodzić, <laughs> chodzić po głowie plany Mitteleuropy. Chodzą im. I muszę powiedzieć, że plany niemieckie mają większą szansę na realizację, bo jako się rzekło, państwo niemieckie jest bardziej sprawne. Chcę przypomnieć Państwu sytuację przedwojenną i dzisiejszą. Otóż przed wojną też był taki pomysł, żeby utworzyć taki blok państw katolickich, właśnie aż do Włoch nawet sięgający, aż do Włoch nawet sięgający. I wtedy Niemcy, które miały silne wpływy na Węgry, miały silne wpływy na Węgry, przecięły brutalnie te, te próby. Teraz też rozbiły przecież... Halo, sekundkę, halo? Tak? Słucham. Tak? Nie, nie, to teraz nie mogę dać, przepraszam bardzo. I w tym momencie... W tym, w tym momencie również była próba utworzenia tego, jak to się nazywało, ten, ten no, Wyszehrad, prawda? I też dyplomacja niemiecka, i z, z, z rosyjską zresztą do spółki, dużo zrobiły, żeby ten Wyszehrad, prawda, się rozpadł i nie odgrywał żadnej, żadnej realnej, realnej roli. No bo robienie przez Polskę Intermarum jest oczywiście sprzeczne z niemiecką <laughs> koncepcją Mitteleuropy, prawda? Oni chcą mieć, mieć wpływy na Czechy, na Węgry, Rumunię, przez Siedmiogród to są natomiast niemiecka, niemieckie, na, na Chorwację, która jest tradycyjnym klientem, klientem niemieckim, prawda? Na, na Austrię oczywiście. I utworzyć tę Mitteleuropę, a Polskę, no to jakby przeszkadzała to podzielić między siebie a Rosję, prawda? Jakieś takie rzeczy tam chodzą, chodzą, chodzą Niemcom po głowie. Także są pewne koncepcje, no i trzeba walczyć.
Przechodzimy, przechodzimy do... O, masz, jest kolejne, kolejne pytanie w internecie, przepraszam. Yy, yy, przepraszam, trochę z innej beczki. No, co się dzieje? Hmm. Dlaczego jest mało informacji o czynie Janusza Walusia? Yy, o, o co tu chodzi może? Yy, Janusz Waluś, z którym zresztą siedziałem, o ile pamiętam, w Białołęce, potem wyjechał do R P A, yy, dokonał czynu, który jest czynem okropnym, yy, mianowicie zamordował, zamordował Chrisa, jak on tam się nazywał, zapomniałem. Yy, to był w tym ruchu Mandeli, był to przedstawiciel, czołowy przedstawiciel, macher yy, partii komunistycznej sterowanej z, z Moskwy. I być może dzięki temu czynowi w tej chwili jednak w R P A jest w miarę rozsądnie i R P A nie stały się państwem komunistycznym, tak jak planowała sobie tamtejsza kompartia, prawda. Także z tego punktu widzenia być może R P A bardzo wiele zawdzięcza Januszowi Walusiowi. O, on nazywał Chris Hani, Hani się nazywał. Bo, bo nie wiem, Państwo wiecie, że tam, że tam w, w tym głównym, głównym siłą Afrykańskiego Kongresu Narodowego była właśnie partia komunistyczna. Tam był taki facet, Joe Slovo się chyba nazywał, taki szkolony w Moskwie agent, biały akurat, no, a, a, a reszta to były, to były czarni, czerwoni. No i, i ten Hani był naprawdę niebezpiecznym facetem. Także, także z tego. Natomiast no, morderca pochwalać nie można, tak czy owak, prawda? Także on musi ponieść, może czuć się bohaterem, ale musi ponieść konsekwencje. No mam nadzieję, że w końcu go zwolnią. To już minęło chyba dwadzieścia lat od tego czasu. I po dwudziestu pięciu latach może liczyć, że wyjdzie na wolność, może wcześniej. Może, może wcześniej. Myślę, że jednak nie bardzo chcą go wypuścić, żeby nie było, prawda, że popierają morderstwo. To, to, to trzeba zrozumieć. Ja jestem, jako, jako polityk jestem pełen podziwu, natomiast no, jako moralista tego pochwalać rzecz jasna nie mogę. Telefon dzwoni? A to nie, nie do mnie, tak? Rany, coś, ale co się... Mhm. Dobrze. Wracając, wracając, proszę Państwa, do, <coughs> do pana Sarkozy'ego, ogłosił hasło, ogłosił hasło y, kupuj europejskie, ale co więcej, to nie miało być tak jak w Polsce sanacyjnej, gdzie było hasło swój do swego po swoje, tylko miało być to na wzór hitlerowski. On zażądał utworzenia y, Buy European Act, czyli y, jakiejś dyrektywy kupuj europejskie, że podczas wszelkich przetargów publicznych muszą, muszą być kupowane wyłącznie wytwory europejskie, nie można kupować tam chińskich, prawda, prawda, czy, czy amerykańskich, czy, czy, czy afrykańskich, czy jakichkolwiek innych. No, to jest już całkowicie to samo, co ci Europejczycy, przecież ja, ja tak, tak napisałem na swoim, na swoim blogu. Ciekaw jestem, jak to, jak to wyjaśnią dialektycznie mędrcy z Gazety Wyborczej, którzy przecież zawsze się wyśmiewali z tego typu zaściankowości, nacjonalizmu, prawda? Jak to można, to hasło jest zacofane, no, no, no nie można, prawda? Jednak, a jednak, a jednak właśnie takie hasło zgłosił, zgłosił, no w końcu Europejczyk, no przecież to jest W ćwierci Żyd, w ćwierci Rumun, Rumun w połowie Węgier. Węgier, pan po, po węgiersku on się nazywa Sarkozy, Denoć Bocza, on jest z Wielkiej Boczy, szlachecka rodzina taka węgierska, no ale teraz jest Francuzem, więc, więc nie, nie można mówić Sarkozy, tylko trzeba mówić Sarkozy. <laughs> I on, i on jak, jak widać, echt Europejczyk, a robi te zaściankowe numery. Jest telefon, przepraszam bardzo, dziękuję. Halo? Halo?
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam.
Mam następujące pytanie. Pan często w materiałach, które oglądałem, mówił, że geje to ludzie nasłani przez państwa zachodniej Europy, przez rządy z Brukseli, po to, aby zniszczyć nasze społeczeństwo i normalne wartości, takie jak rodzina. I tutaj nie za bardzo rozumiem, jaki cel miałaby mieć Unia Europejska w niszczeniu tych wartości?
Znaczy nie Unia Europejska jako taka oczywiście, natomiast ci, którzy tworzyli Unię Europejską. Unię Europejską tworzą ludzie z takiej lewicy europejskiej. Głównym motorem jest taka organizacja, która się nazywa Wielki Wschód Francji. Ona udaje masonerię. Ma, ma fartuszki, prawda, tam jakieś hasła masońskie. No, no, masoneria jej nie uznaje za masonerię zresztą. I ci ludzie, i ci ludzie w odróżnieniu od masonów zajmują się polityką głównie i właśnie budową socjalizmu. No i między innymi walczą z religią na, na, za wszelką cenę, cenę i używają w tym celu właśnie między innymi gejów. Powiedzmy jasno, że dawni komuniści, żeby rozwalić społeczeństwo, używali robotników, no ale robotnicy już zburżuazyjnieli, prawda, jakoś nie chcą iść na barykady, więc teraz tworzą taki zastępczy proletariat, czyli właśnie tych półgejów, to feministki, prawda, jakieś takie ekologów, jakieś takie pseudoproletariat. Trzeba stworzyć grupę niezadowolonych, żeby obalić to społeczeństwo i je zniszczyć. No i między innymi właśnie do tego celu używają tych półgejów. Żebyśmy jasno powiedzieli, ja, to nie ma nic wspólnego z homoseksualistami. Yy, właśnie, tak.
Nie, to akurat wiem, no i to jest, to myślę, że ktoś pomyśli, to to od razu taki wniosek sobie wysunie, także to, to, to jest jasne.
Tak, tak. To jest, to, to jest, to jest zupełnie co innego. Oczywiście yy, gej na ogół jest homoseksualistą, ale wcale nie musi być homoseksualistą. Yy, na przykład pamięta pan taki zespół Tatułki, nie? Rosyjski. Nas nie dogonią, nas nie dogonią, nie? No, ten zespół Tatu, one udawały lesbijki, bo to się opłacało.
Tak jest.
Otóż bardzo wielu gejów właśnie dostaje pieniądze z Unii, udają homosiów, <laughs> no, tylko <coughs> dla, dla pieniędzy. Więc y, oni biorą pieniądze za rozbijanie społeczeństwa. W interesie homosiów wcale nie leży, żeby, żeby istniały małżeństwa homosiów, bo oni nie po to są homoseksualistami, żeby zakładać rodzinę, <laughs> prawda? Właśnie po to oni są dumni z tego, że są homoseksualistami. Yy, uważają się za wyższych od, od normalnych ludzi, no bo yy, normalny mężczyzna to on tu, tu tego, prawda, kobiety, a, a oni tych, którzy kobiety, więc oni są o, o, szczeblu, o szczebel wyżej w tym, w tym łańcuchu, prawda, żywieniowym. I, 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 i oni są z tego dumni i wcale nie, nie chcą żadnych małżeństw zawierać, broń Panie Boże. E, także, no.
Jasne, to, to jest satysfakcjonująca odpowiedź, także dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dziękuję, proszę bardzo. No.
Dobrze, więc wracamy teraz, teraz do ogólnej, ogólnej teorii. Otóż, otóż oczywiście, że hasło, hasło kupuj swoje jest, jest bezsensowne dla gospodarki, bo wprawdzie, bo wprawdzie, jeżeli ja kupię, kupię coś, coś drożej u Polaka, prawda, to ja dam mu zarobić, ale jeżeli ja kupię, załóżmy, pralkę polską za tysiąc sto, a nie zagraniczną za tysiąc, to tej, ten, tej stówy już nie mam, nie? A tak mógłbym tę stówę wydać na ciastka obok ciastkarni, prawda, czy na buty, czy na, czy na cokolwiek innego. Więc gospodarka polska straci na tym, że jak, jak ja kupię za tysiąc sto zamiast, zamiast za sto. Więc to wcale nie jest korzystne dla, dla polskiej gospodarki. Konsument ma jeden obowiązek: kupować najlepszy i najtańszy towar, towar wedle swojego gustu i nie patrzeć w ogóle na narodowość. Nawiasem mówiąc, bardzo wiele czysto polskich firm, które nazywają po polsku, zarejestrowane w Polsce, są tak naprawdę własnością cudzoziemców, a bardzo wiele firm zagranicznych jest naprawdę własnością Polaków, którzy wolą w jakimś raju podatkowym otworzyć spółkę, prawda, i stamtąd, i stamtąd operować w Polsce. <laughs> Także proszę się nie sugerować nazwą firmy, proszę kupować to, co jest najlepsze i najtańsze, a nie, nie słuchać jakichś wrzasków, prawda, że najlepsze jest tylko zachodnie, albo najlepsze jest tylko, jest tylko polskie. Towar nie ma narodowości, towar ma być dobry. Prawda? Towar ma być tani. To proszę, proszę o tym, o, o tym zawsze pamiętać. Także, także to, to tyle o tym. Natomiast co do ochrony, ochrony, ochrony rynku. Proszę jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, że padały zawsze takie wrzaski, że yy, nas wykupią. Pamiętam, że za komuny, że jeżeli otworzymy granice, to oni nas wykupią. No minęło parę miesięcy i zaczął się wrzask, że nas zaleją, zaleją swoimi towarami. Otóż dopóki mamy własną walutę, to nic takiego nam nie grozi. Bo proszę zrozumieć, jeżeli ktoś nam coś sprzeda w Polsce, tak, jakiś swój towar, to on dostaje za to złotówki. I co on z tymi złotówkami zrobi? No, jedyne, co może zrobić, znaczy może wywieźć te złotówki i wykleić sobie dom tymi złotówkami, ale jeżeli tak, to y, koszt produkcji złotówki jest tam dwadzieścia groszy czy ileś, więc, więc, więc możemy tych złotówek produkować po te dwadzieścia groszy i niech sobie wykleja, prawda, tymi y, swój dom naszymi złotówkami, płacąc nam powiedzmy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to czysty zysk. Ale oczywiście on nie jest idiota. Jeżeli on coś sprzeda za złotówki, to on za te złotówki coś kupi. A więc nastąpi eksport w ilości dokładnie równej, równej importowi. Na dłuższą metę eksport się musi równać importowi. Uwaga, jeżeli mamy własną walutę. Natomiast jeżeli na przykład wprowadzimy euro, to oczywiście w tym momencie już jest możliwe, że więcej sprzedadzą w Polsce, a kupią za granicą za te euro, czy, czy odwrotnie. To bardzo utrudnia, utrudnia zachowanie, zachowanie równowagi, to zmusza ludzi do pracy no, nie nad tym, na czym powinni pracować w gospodarce. Dlatego ja uważam, że Własna waluta, jako taka kotwica, która pozwala tutaj ogniskować życie gospodarcze według własnego kraju, wokół własnego kraju, bez przymusu żadnego, przecież nie ma obowiązku się rozliczać w złotówkach, niech się ludzie rozliczają w dolarach, prawda, czy w chińskich juanach, nic to nie przeszkadza. Ale musi być ta kotwica, żeby ludzie wiedzieli, do czego mogą, mogą się odnosić, prawda? I, i w tym momencie, w tym momencie istnieje ta naturalna osłona, że, że polski towar tutaj że towar sprzedany za złotówkę spowoduje, że tak, tyle samo towaru polskiego wyjedzie za granicę. Oczywiście to nie musi być towar, mogą te pieniądze zarobić prostytutki w Polsce, prawda, równie dobrze, ale w każdym razie, w każdym razie ten pieniądz do Polski w ten czy inny sposób wrócić musi. Także bardzo proszę się, się nie obawiać, nie obawiać o to, że nas wykupią, ani że nas zaleją, ani jedno, ani drugie nam nie grozi, przynajmniej dopóki mamy własną, własną walutę i dlatego właśnie jesteśmy przeciwnikami, nie tylko dlatego zresztą, jesteśmy przeciwnikami odejścia od waluty polskiej. Nigdy nie mogłem zrozumieć pana profesora Leszka Balcerowicza, który był tym, bronił przecież jako, on, on jako premier to szczerze mówiąc całkowicie zawiódł, natomiast jako szef Narodowego Banku Polskiego, który dbał o złotówkę, był bardzo dobry. Bardzo dobry. I ja mu tłumaczę, panie Leszku, no jak to jest? Pan stworzyłeś tę mocną złotówkę, pan jest z niej dumny, a teraz pan chcesz odejść od niej na rzecz euro, prawda? To po co pan tworzył dobrą złotówkę, trzeba było od razu euro, <laughs> prawda? E, to jest nonsens. Złotówka w tej chwili jest lepszym pieniądzem niż, niż euro. E, przynajmniej była do niedawna, póki pan Rostowski nie zaczął jej dodrukowywać w tempie szybszym niż, niż dodrukowane jest euro. E, no i, no i, i, i trzeba było jej bronić, a nie, a nie mówić, że machnąć trzeba na nią ręką i yy, przechodzić na euro. To tyle, jeśli, jeśli, jeśli mowa, jeśli mowa o, o złotówkę. Jeszcze taki jest yy, pytanie o, o, o zakaz działalności obcych firm w Polsce. Prawda? Nie, nie ma żadnego powodu, żeby działa, nie działały obce firmy. Natomiast ja, to nie mówię za, za, za Kongres Nowej Prawicy, mówię za siebie, ja jestem wrogiem wszelkiego rodzaju holdingów, spółek, spółek, prawda, i tym podobnych rzeczy. Ja wiem, dlaczego one są tworzone. One są robione z powodów podatkowych. Prawda? Na przykład yy, Izba Skarbowa Stanów Zjednoczonych yy, sprawdza spółki na, że tak powiem, pięć pokoleń wstecz, czyli sprawdza, yy, która spółka ma na własność akcji innej spółki, ta na innej spółki i tak dalej, tylko do pięciu. W związku z czym ludzie sobie zakładają, prawda, jedną spółkę na Bahamach, ta, ta, ta spółka zakłada inną spółkę na, na Hawajach, ta zakłada inną spółkę gdzieś tam, prawda, i potem już w szóstej nikt, nikt nie sprawdza, a dopiero w szóstej tej prawdziwi właściciele się, się, się znajdują. E, oczywiście, jeżeli I R S postanowi, że będzie sprawdzał do, do siódmego pokolenia, to oni założą osiem, <laughs> prawda?
Teoria tarczy i miecza. I prywaciarze sobie z tym znakomicie dadzą radę. No otóż, otóż ja jestem wrogiem czegoś takiego. Ja podam jeszcze raz, rozumiem doskonale, dlaczego to jest robione, ale w momencie, kiedy już wprowadzimy w Polsce normalny ustrój, czyli zlikwidujemy podatek dochodowy, nie będzie żadnego powodu, żeby robić kombinacji, kombinacji, prawda, antypodatkowych. Yy, jedyny sposób zakładania tego typu oszukańczych spółek to jest to, że żeby zrobić jakiś kant. To w tym momencie ja jestem za tym, żeby, żeby działali ludzie oraz spółki złożone z ludzi. No, zna się pięciu ludzi, zakładają sobie spółkę, proszę bardzo, to jest normalne. Natomiast jestem przeciwny zakładaniu spółek anonimowych, spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, bo to powoduje, że w gospodarce działają ludzie nieodpowiedzialni, prawda? Nasze hasło, które głosimy od trzydziestu lat nie, nieodzownie, nie tylko my na całym świecie, jest wolność i odpowiedzialność. Więcej wolności i odpowiedzialności. I więcej odpowiedzialności. A jaka może być odpowiedzialność, jeżeli zakładamy spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością? Prawda? <laughs> To jest zupełny nonsens. Człowiek powinien mieć wolność działania, żeby go nikt nie kontrolował, ale ponosić również odpowiedzialność. Całym swoim majątkiem. Oczywiście część ludzi będzie się wtedy bała prowadzić działalność i bardzo dobrze, gospodarka nie jest dla tchórzy. No, czy, czy Państwo na przykład patrzycie, jak jeżdżą ludzie na, na motocyklach, prawda? Skaczą na tych motocyklach, na extreme sport, można sobie zobaczyć, prawda? No to, to nie jest sport dla ludzi, którzy się boją. I to, że za, każemy im zakładać kaski, to niczego nie pomoże. Oni też nie, bo nie, nie powinni tego robić, bo sobie karki skręcą, prawda, tylko. Otóż, otóż nie. Gospodarka nie jest dla tchórzy i ludzie powinni działać y, z pełną odpowiedzialnością za to, za to, co robią. To jest taki prosty postulat i chyba zrozumiały. Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Pół godzinki właśnie spokojne mija. Nikt akurat w tej chwili nie dzwoni. Nie widzę żadnego nowego wpisu. Nie widzę nowego wpisu. Temat mi się akurat skończył na minutę przed czasem. Dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się. Do usłyszenia za tydzień.
Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Radio Wnet.